Hejka kochani! Zapraszam Was dzisiaj na film, który obiecałam Wam już dawno temu, czyli porównanie bazy P. Louise do bazy N A M. Zaczynamy od bazy P. Louise. Jej cena to sześćdziesiąt złotych, pojemność piętnaście mililitrów. Dostaniecie ją raczej tylko online w niektórych sklepach internetowych. Jeszcze niedawno była dostępna tylko na zagranicznych stronach. Jej zasadniczym plusem jest to, że występuje w wielu odcieniach i każdy dopasuje coś dla siebie. Teraz przeskakujemy na chwilę do bazy N A M. Kosztuje dwadzieścia cztery złote, jej pojemność to dziesięć gram. Baza występuje póki co tylko w jednym odcieniu, możemy ją kupić zarówno stacjonarnie, jak i online na stronie Rossmann. Przeskakujemy na chwilę do bazy P. Louise. Dozuje się ją genialnie. Wylejecie z niej z tubeczki tyle dokładnie, ile chcecie. Ten odcień, który ja posiadam, to jest, y, połówka zero przecinek pięć i jak widzicie, jest to dość jasny odcień, ona jest dosyć gęsta w swojej konsystencji. Bazę z N A M trzeba wstrząsnąć przed użyciem. W przeciwnym razie dzieje się coś takiego, jak właśnie widzicie na ekranie. Jest to sprawdzona informacja, konsultowałam to z producentem, to jest całkowicie normalnie, po prostu trzeba ją wstrząsnąć. I kiedy już to zrobimy, aplikuje się bardzo fajnie, jednak można jej wylać nieco za dużo. Pod tym względem lepiej aplikuje się dużo bazę P. Louise. Jak widzicie, ma bardzo przyjemny kolor i jest nieco rzadszej konsystencji niż baza P. Louise. Tutaj zestawienie kolorów. Po prawej mamy bazę P. Louise, po lewej mamy bazę N A M. Jeżeli chodzi o zastyganie, baza P. Louise, y, stygnie dość szybko. Jak widzicie, tutaj po chwili od nałożenia już praktycznie jej nie rozetrzemy, co może być plusem i minusem. Baza N A M mm, nie zastyga nigdy do końca moim zdaniem. Stygnie sobie powoli, można na niej dłużej dzięki temu pracować. Teraz sobie sprawdzimy, jak obie bazy podbijają pigmentację cieni. Po lewej wskazującym palcem rozcieram bazę P. Louise, następnie środkowym palcem będę rozcierała bazę N A M, żeby, wiecie, nie pomieszać obu baz. Także używam osobnych palców do tego. Zaraz jeszcze troszeczkę palcami rozprowadzę te bazy, mm, dokładniej na ręce, żeby miały równe szanse, bo jak widzicie właśnie tej bazy N A M więcej się aplikuje zawsze niż chcemy. No i zabieramy się za paletkę Eveline Neon Lights. Biorę sobie dość problematyczny kolor, czyli żółty. I najpierw nakładam na bazę P. Louise. Teraz biorę sobie drugi palec, jak widziałyście, i nakładam na bazę z N A M.
Baza z N A M wolniej zastyga, dlatego mam wrażenie, że troszeczkę się ten kolor z nią zmieszał. I teraz robię Wam swatcha samego koloru innym palcem, bez żadnej bazy. Myślę, że wygląda to naprawdę dobrze. Zaraz jeszcze przejdziemy do innego koloru, żeby nie posiłkować się tylko tym żółtym i sprawdzimy, jak inny kolor będzie się aplikował na te obie bazy. Zmyłam, co miałam poprzednio na ręce i rozcieram jeszcze raz bazę P. Louise palcem wskazującym i środkowym palcem bazę z N A M. Warto też wspomnieć, że obie bazy tak samo dobrze utrzymują cienie na mojej średnio tłustej powiece cały dzień. Widzicie, baza P. Louise jest nieco jaśniejsza, więc troszeczkę może nawet bardziej nam podbijać te cienie. I bierzemy sobie taki koralowy, mój ulubiony chyba z tej palety. Palec wskazujący, baza P. Louise. Według mnie super. I teraz środkowym palcem nakładam cień na bazę N A M. Również super według mnie. Swatch bez żadnej bazy. I mamy porównanie. Na obu bazach można budować ten kolor. Zaraz Wam to zresztą pokażę. Na bazie N A M nawet lepiej to wychodzi, ponieważ ona jest dłużej mokra, dłużej zastyga. Tak jak Wam mówię, mam wrażenie, że ona nie zastyga nigdy całkowicie, więc fajnie chwyta nawet dodatkowe porcje koloru. Na bazie z P. Louise w sumie dzieje się to samo, ale zobaczcie, do jakiego poziomu można zbudować ten kolor. Także mimo reaplikacji kolor jest tylko intensywniejszy, nic się nie wytraca. Bardzo fajnie to wygląda.
Reasumując, kochani, na podstawie tego, co przed chwilą usłyszeliście, obie bazy mają swoje wady i zalety. Ja lubię obie te bazy tak samo. Widzieliście na pewno na filmach, że używam zarówno P. Louise, jak i N A M, więc decyzję pozostawiam Wam. Mam nadzieję, że film z tym porównaniem Wam się do czegoś przyda, że Wam się spodobał, a ja już dzisiaj uciekam. Do zobaczenia, buziaki, pa pa!